I zobaczcie. Kolejny dzień, temperatura zeszła i od razu praca inaczej idzie. Więc szybki taki research, powiedzmy, czy też rozpoznanie po budowie. Co zrobiliśmy? Dokończyliśmy sobie tutaj te obrzeża i wygląda to następująco. Powiem Wam, że nie lubię za bardzo z majstrem robić takich rzeczy i dzielić to na 2 dni. Z tego powodu, że na drugi dzień, jak już płytki sobie z powrotem dorzucacie pozostałe, to te, które zdążyły już złapać, nie macie za dużego już manewru, w ogóle nie macie manewru, bo ich już nie ruszycie, bo są przyłapane, tak? A wiadomo, że można by było je trochę przesunąć na krzyżyku, bo wiadomo, że no w życiu nie jest kolorowo, nie? Ale tutaj nie wyszło nam wcale źle. Powiem Wam szczerze, że dobrze, żeśmy to już skończyli. Więc tak tutaj te wnęki powychodziły z tą listwą. Więc jest chyba spoko. Od razu dorzuciliśmy sobie już do samego dołu płytek ostatni rząd. I co? I przeszliśmy już pod strefę kąpielową. Mianowicie układamy sobie teraz już płytki drewnopodobne. I już 3 rzędy sobie wystartowaliśmy. Możesz pokazać te rzędy. Tak one tutaj się prezentują. Mnie się podobają bardzo. Zobaczcie, że no naprawdę dobrą robotę robi ta imitacja tego drewna. I tak jak mówiłem, nie będziemy ich tam jakoś regularnie układać w miarę. Zobaczcie, że przesunęliśmy je sobie trochę, czyli wyliczyliśmy sobie mniej więcej, jak tam ostatni rząd będzie wychodził z zapasem. No i od dołu następna. Wiadomo, że do samego dołu nie dolatujemy, bo tam będzie jeszcze robiona izolacja, będzie wklejana taśma, także nie będziemy tutaj płytek na razie wklejać. Mamy brodzik, brodzik też będzie tutaj zamontowany, bo czekajcie, pokażę wam brodzik. Zobaczcie, odpływ już jest trochę z nami, bo szefowa zakupiła go chyba w grudniu. Więc co tutaj się składa? Tutaj mamy taką też materiał do wklejenia, żeby sobie dodatkowo to uszczelnić. I nasz odpływ to jest chyba 80 cm. Jakaś taka kluczyk do otwierania tego odpływu, żeby później włosy sobie móc wybrać z niego. I odpływ prezentuje się następująco. Już od razu żeśmy go sobie zakupili z Tym, żeby nie trzeba było płytki wcinać, bo wiem, że na bank by to nie wyszło za fajnie. Natomiast tutaj jest takie czarne szkło, dosyć grube. Już Wam pokazuję. O, patrzcie. Takie szkło wykończeniowe, także już tutaj nic się nie trzeba z tym bawić. Powinno to wyglądać naprawdę bardzo fajnie, jak to zamontujemy. Tutaj macie dostęp do tego odpływu. O, jakaś taka na o-ringu wciskana. Także dostęp jest. Odpływ też jest dosyć taki, wygląda na porządny. Nie jest to jakaś tam cienka blacha, tylko dobre, grube tutaj spawy porobione. Regulacja do ustawienia sobie poziomu. Dobra, no i co? I będziemy go... Zaraz zobaczymy, czy będzie pasował. Powinien pasować. I co? I odpływ? Odpływ będzie tutaj. Odpływ będzie tutaj. I trzeba będzie go tutaj ustawić z płytkami na równo. Połączyć tutaj z naszym odpływem. Sprawdzić test ognia. I ogień. I dorówna zalać betonem. I później będziemy mogli sobie płytkami dojechać i tutaj wyciągnąć. Także nadeszła wiekopomna chwila. Będziemy mogli sobie go w końcu zamontować. Na razie odstawiamy go na bok i dokończamy ścianę z płytek. Popatrzcie sobie jeszcze raz, zobaczcie, czy Wam się podoba, czy Wam się nie podoba. Wszystkie u nas płytki w domu to też nie są jakieś tam płytki Bóg wie jakie, tylko raczej takie zakupowane po prostu z marketów budowlanych. Te drewniane akurat są z Castoramy. Kupiliśmy je też już jakiś czas temu, bo były akurat w dobrej promocji i też trochę z nami leżały. No ale jak ktoś ma akurat jakąś gotówkę w zapasie, że może wydać, żeby to po prostu przeleżało, to się opłaca, bo jak bierzecie większą ilość tych metrów, tych płytek, to już później się robi Wam cena. Także warto w ten sposób zaoszczędzić. Fajnie to się prezentuje. Te płytki też tutaj na tych systemach wyglądają spoko. Zobaczcie, Dokupiliśmy sobie trochę tego, bo przecież nie będę wiecznie do Obi jeździł i sobie dokupował tych klipsów, bo w marketach, na przykład w Obi u nas paczka 100 takich klipsów kosztuje 30 zł, a za tyle samo klipsów w internecie zapłacicie 16. My tu ich kupiliśmy chyba 800, także na pewno nam nie zabraknie. System klinów pasuje. Są te same kliny. Kliny w zestawie jeszcze przyszły, także mamy tutaj 200 sztuk plus te nasze żółte, także nie powinno nam ich zabraknąć i można działać. Zobaczcie, że te się trochę... Te kliny się trochę różnią od tych, mianowicie te mają tutaj taką łódeczkę, czyli jak ją wciskacie, teoretycznie więcej kleju tutaj wam wchodzi, te są takie płaskie, także też będzie na nich spoko się układało. Sprawdziliśmy już, jak się zapinają. Nie są jakieś tam tandetne, żeby się miały zaraz urwać, także dobry zakup i bardzo szybka wysyłka, bo zakupiliśmy je z samego rana o godzinie 8, a na następny dzień <laughs> już mieliśmy je w paczkomacie, a paczkomat mamy pod nosem, w zasadzie parę kroków z wyjścia z naszych bloków. Także bardzo pozytywnie zaskoczony tym faktem byłem i mamy co robić. Jeszcze tak na szybko z poradnika starej przekupy na targu wam pokażę, o co chodzi z tymi listwami. Ktoś, kto nie wie, no ja też nie wiedziałem, także ja się dowiedziałem, to się z wami podzielę. To te listwy są różnych grubości, tutaj szerokości tej listwy kryjącej, także trzeba najlepiej sobie tą listwę dobrać do grubości płytki. To jest dziesiątka, płytka jest dziesiątka i powinno wszystko pasować. Oryginalną stroną, jak dorzucicie, to wygląda w ten sposób, ale tutaj możecie zobaczyć, że mimo tego, że to jest dedykowane niby pod płytkę dyszkę, to wam tutaj nie wejdzie. Jest tutaj ten ząbek, ale płytka i tak jest większa. Czyli w momencie, kiedy macie oryginalną płytkę, wszystko jest spoko i wygląda to naprawdę bardzo estetycznie. Natomiast w momencie, kiedy macie płytkę już uciętą, no to mamy coś takiego. A jest na to myk. Wystarczy, że płytkę trochę z tej strony sobie podszlifujecie pod kątem i wtedy ona wam tutaj wejdzie, ten ząbek się na nią zaciśnie I wygląda idealnie, jakby była fabryczna. Tu wygląda to w ten sposób. Warto sobie przy klejeniu na przykład posmarować cementowym klejem płytkę do tej strony, a tutaj na przykład tą listwę sobie wkleić na silikon. Wtedy będziecie wiedzieli, że na pewno to się będzie dobrze trzymać i się to nie zrusza i będziecie musieli później to kombinować z docięciem. Także no, listwy ładne, widzicie, że naprawdę dosyć spoko to wygląda. Wiadomo, że jest przy tym trochę roboty, w szczególności jak się robi w obrzeżach, a tynkarz na przykład obrzeże nie zrobił Wam w kącie 45 stopni, tylko na przykład macie je trochę takie rozwarte i wtedy też jak dochodzicie sobie do o, tutaj z tej drugiej strony, jak z tej drugiej strony sobie dochodzicie, jakby było na równo, no to jest wszystko spoko, jak jest rozwarte, to będziecie mieli taki mały odchył, to też warto sobie trochę po prostu tutaj tył zeszlifować, wtedy ta szczelina, która i tak będzie po prostu mniejsza. Ale to wiadomo, ktoś sobie zrobi raz, a drugi raz już zrobi lepiej. <laughs> Także dobra, wszystko, już Was nie zanudzam.